Vlogmas dzień dwudziesty.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Mamy, kochani, już dwudziestego grudnia. Jeszcze tylko dosłownie cztery dni i mamy Wigilię. Czy wy w to wierzycie? Ja powiem Wam szczerze, jest mi coraz trudniej w to uwierzyć, ponieważ ten czas tak zleciał. I wiem, że Wy też bardzo często, jak do mnie piszecie, jesteście w szoku, jak zaczynałam vlogmasa, że rok za nami. Jeszcze pamiętacie poprzedniego vlogmasa. No powiem Wam, że mm, ja nie mogę się absolutnie jakby nadziwić temu, że tak szybko te dni nam przemykają. I powiem Wam, że z jednej strony się bardzo cieszę, że, że ten czas gdzieś tam gna do przodu i nie zatrzymujemy się i dzięki temu też możemy doświadczać wielu innych nowych rzeczy, fajniejszych i to jest cudowne. Natomiast jak tak człowiek sobie pomyśli, że na wiele sytuacji, wiecie, marnuje czas, zamiast żyć pełnią życia i żyć każdym dniem, to się zamartwia, to stoi w miejscu, rozpamiętuje, a to jest zupełnie, zupełnie nikomu niepotrzebne. Umówmy się. Dobrze, kochani, co ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć e, tak z samego rana i samego początku, bo ja, tak, jest godzina szósta trzydzieści. Ja teraz, no by nie było, szósta trzydzieści, trzydzieści cztery. E, ja dzisiaj, moi drodzy, mam wychodne. E, znajomy zaprosił mnie do kina, więc idziemy sobie na Gladiatora. Mm, ale dzisiaj nie mam pracy zdalnej, więc idę do biura. E, szybko będę musiała się ogarnąć, pokażę Wam stylizację, mm, ale na pewno, na pewno Wam pokażę, bo będę miała więcej czasu. Niemniej jednak od razu zastrzegam, że ten vlogmas może się dziś o dwudziestej pierwszej nie ukazać, ale postaram się, jeżeli będzie taka możliwość, to jutro wrzucę Wam po prostu dwa filmy.
Z dzisiejszego dnia i z jutrzejszego, ale na pewno nie ominę mm, żadnego, żebyście mieli. Poza tym, wiecie co, jak tak patrzę po statystykach, to niestety, ale im bliżej świąt, tym te wyświetlenia są coraz gorsze. Ja wiem, bo ludzie nie mają czasu, bo są zabiegani, bo y, zakupy, bo sprzątanie, bo organizacja, bo planowanie. Ja to wszystko, kochani, rozumiem, ale tak jak powiedziałam, są osoby, które czekają na te vlogmasy i ja nie chcę również Was zawieść, więc mam nadzieję, że sprostam zadaniu. I moi drodzy, tak od razu tak pomyślałam sobie, że za dnia, dopóki jeszcze właśnie mam tę wolną chwilę, ten rozruch, to może otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Tam zaraz ustawię sobie statyw, wezmę te moje cudowne kalendarzyki i sobie wszystko razem wspólnie pootwieramy. Co Wy na to? Chodźcie. Zróbmy to, zróbmy. Lecimy najpierw z tym kalendarzem. Eee, szesnastka była otwarta, była otwarta. E, dwudziestka. Gdzie my mamy dwudziestkę? Nie ma dwudziestki. Jest. Kuleczka. Cudowna kuleczka. Na razie to przesunę. Dwudziestka teraz w tym kalendarzu. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dziesiątka jest. O. Takie tym razem. Dwa już mamy. I dwudziestkę mamy. dwadzieścia cztery. Dwudziestka tu. O, długi liścik. Zrelaksuj się, kochana. Olejki użyj dwa. Na drzewku powieś ją i rozkoszuj się zapachem i widokiem, i widokiem. Blink, blink. Ho, ho, ho. No, brzmi zacnie. Mm, mm, mm. Oj, przepraszam, przepraszam, musiałam rozerwać. O.
Co my dziś mamy? Poszło? Poszło. Dobrze. Mm. Tonka Bean and Musk. Tak, to olejek do kominka. Nie, to muszę otworzyć. No, powiem Wam, że taki dość ciekawy ten zapaszek. <clears throat> To jest jedno. Tu jakaś cudowna boutique hotel. O, dobra, też otwieram. A co, jak już to już. A, tylko że to zamknięte jest, ale ja to muszę powąchać. To inaczej nie byłabym ja. No, powiem Wam, że nie pachnie tutaj, ale może w kąpieli. Ale super, ja takie rzeczy bardzo lubię. Oczywiście cukierasek z Milki, no i moja ulubiona biała herbata z malinką. A tutaj to ja mam powiesić na choince. Nie, muszę to rozciąć, bo boję się, że zaraz coś tutaj ukruszę. O. Nie, tak muszę. Przepraszam, przepraszam. O, jakie piękne puzderko, zobaczcie. Mm. Czy wy to widzicie? To jest taka, e, nie wiem, czy to jest puderniczka, ale śliczna jest. Bardzo oryginalna bombka. Na moją akurat się w tym roku nie nadaje, bo ja mam czerwień i złoto. I złoto? Boże, co ja mam? Srebro. Ale, no ale no jest piękna. No jest śliczna. Ale chyba będę przekorna, jak to zawsze ja. I ja ją powieszę. A co? Tylko wezmę o, tu zedrę. I już Wam, kochani, pokazuję te cudowne zdobycze dzisiejszego kalendarzyka. Może to tak położę, żebyście widzieli. O. Proszę bardzo. Przepiękna bombka. To jeszcze tak Wam pokażę. O. Tak ona się ślicznie mieni. Olejek. Drugi płyn do kąpieli, cukierki, żelki i herbatka. No i dwudziestka z kalendarza. Przepiękne. To teraz biorę tę bombkę.
Gdzieś muszę ją powiesić, żeby, kochani, ona tak nie rzucała się w oczy, ale żeby też w tym roku ze mną była. Może tu ją powieszę. No tak, tu rzeczywiście nie będzie się rzucała w oczy, nie? <laughs> Ale jest czarna, więc może tak troszkę zniknie nam. Dobra, niech będzie. Trochę tego różowego ma, więc prawie jak czerwona. Śliczna jest. Tak więc, kochani, jak widzicie, dość intensywnie dzisiaj u mnie, ale mm, zapomniałam przecież wczoraj Wam też pokazać e, tę maskę na włosy. Tę używałam. Tej. Ona jest, pięknie pachnie i ona też fajnie wygładza, a ja potrzebowałam takiego, wiecie, wygładzenia, bo ostatnio te moje włosy tak mi fiksują, w sensie takim, one się robią e, takie, wiecie, puszyste, um, no i trudne troszkę w okiełznaniu, ale jak widać, maska dała radę. Na pewno czeka mnie farbowanie, bo już widzę dużo tych siwych włosów, niestety. Ale mówię, zostawiam sobie na ten czas wolny. Jeszcze i tak w niedzielę idę do pracy. Dzisiaj miałam pójść, no ale w związku z tym, że mam zmianę planów, no to bardzo się cieszę, bo przynajmniej zrobię coś dla, dla siebie. To, co Wam też wczoraj e, mówiłam w pogadance, odpuszczamy, odpuszczamy sobie, odpuszczamy innym. E, więc ja tak, ja całą swoją uważność w tym roku, w tej końcówce roku chciałabym poświęcić sobie. Na ile mi to wyjdzie? Nie wiem. Plany są, chęci są, więc postaram się, tak jak powiedziałam, rozpieszczać siebie, odpuszczać sobie, skupiać się na sobie, wypoczywać, regenerować się. Tak, takie są plany. Mam nadzieję, że wszystko mi się zrealizuje i będę ten rok kończyła z fajną energią i w nowy wejdę z jeszcze lepszą, pozytywną. I będę się z Wami nią dzieliła po to, żeby Was zarażać nią, po to, żeby Wam pokazywać, że nawet z tych najciemniejszych momentów i zakrętów życiowych można wyjść na prostą. Dobra, kochani, wyłączam kamerę. Hmm, jeszcze muszę jedną rzecz przed pracą skończyć na komputerze moim. Czekam na wrzątek, a my widzimy się, jak już wrócę z pracy. Dobrze, kochani, ja już jestem. Zaraz będę sobie włosy rozpuszczała. Oj, przepraszam. Zaraz będę sobie włosy rozpuszczała. E, stylizacja jest bardzo prosta. E, chyba muszę Was wziąć na inny statyw, chyba że spróbujemy sobie, wiecie co, tak. O, mam nadzieję, że będziecie mnie widzieli. E, mam tak, pod spodem mam takie fajne body, ale na górę sobie nałożyłam taki bardzo fajny, miły, miły sweterek. Spodnie takie moje, imitacja skóry. E, bardzo fajnie, bardzo dobrze się w nich czuję.
Włoski teraz mówię, będę sobie rozpuszczała, już mam make-up gotowy, więc e, torebkę biorę, kochani, tę, e, którą dostałam od mamy na urodzinki. No i dziś pachnę tym, czyli Galacticum Zawadzka. Zawadzka i Marcelina Zawadzka i co? I ona w kooperacji z Exotikiem. Przepiękny, bardzo trwały, zwłaszcza na moich włosach. Czekam teraz na kolegę, który mnie właśnie zabiera do kina, więc życzcie nam udanego seansu. E, tak jak przypuszczałam, niestety, ale nie zdążę dzisiaj ani wrzucić tego vlogmasa, ani dalej nagrywać, e, bo później jedziemy gdzieś na jakąś taką, wiecie, kolację późną, więc no musicie mi wybaczyć. Tak czy inaczej, jutro będę kończyła tego vloga i jutro będę go Wam wrzucała. E, to tyle. To tyle, kochani. Ale powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo w końcu gdzieś, wiecie, wychodzę. Co prawda ja wychodziłam, ale zazwyczaj to były takie posiadówki u kogoś, a ja wtedy nie chciałam za bardzo, wiecie, zabierać kamery, no bo po co, skoro tam są też inni ludzie i mogą sobie tego wręcz nie życzyć. Kochani, znikam, widzimy się później.
Through this dark.